Hej widzowie, to jest mój filmik. Zostawcie suba i oczywiście dzwoneczek i łapencję w górę. Dobrze, my tu jesteśmy na świecie Minecraft, bo dzisiaj będziemy budować wielki wieżowiec. Pokażę się wam, jak się robi taki wieżowiec. Ja mam takiego pobranego moda World Edit, czyli po prostu taką magiczną siekierkę, którą mogę zrobić tak na przykład. Set y, bedrock, możemy napisać bedrock. Dobrze. Widzicie, tutaj się wypełniło bedrockiem. To. Chwila. Dobra, dobrze to zrobię. O jedną kratkę za źle to zrobiłem. Okej. Set bedrock. Nie. Bedrock. Dziękujemy. Ładnie tutaj to wygląda. I dobrze. I teraz robimy tak ładnie. Patrzcie, że odtąd do naprawdę wielkiej ilości. Budujemy, budujemy, budujemy. Dziękujemy i teraz piszemy set. Nie, teraz jest walls. Nie. To jest walls. Walls i bedrock. Bedrock. I spójrzcie, teraz mam taki ładny wieżowiec. Teraz sobie robimy coś takiego, że może to będzie taki ładny wieżowiec z takimi, proszę bardzo, takimi jeden blok oknami. O, proszę bardzo. Okej. Niech to może będzie na lewo. Szyba. To jest szyba. Nie, nie działają, dobra. Czyli weźmy sobie taką bardziej no, niebieską, żeby tak nie było dobra.
Pięknie. Pięknie to wygląda. No dobrze, teraz musimy zrobić schody. Żeby naszego ładnego dro... Co ja robię? No po co biorę z takiego? Dobra. Zróbmy takie kręcone schody. Z takimi. Później na to możemy. Możemy wstawimy. Okej, tutaj. Tutaj zróbmy to, bo to nie. Bo to jest szyba. Dobra. Teraz tu kładziemy. Cały czas kładziemy, nie możemy wstawać. Co my robimy? Dobra. Musimy teraz wejść. Dobra. I robimy tutaj. Żeby to tutaj ładnie robić. Okej, okej. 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 I okej, dobra, zbudowane. Teraz zróbmy coś takiego, że to takie, proszę, takie miejsca. Dobra, takie proszę bardzo. Okej, to jest ładne, to jest ładne. Idzie. Tylko zróbmy szkło teraz. Szkło. Weźmy tak szkło ładne. Piękne szkło. Tutaj. I tutaj. Żeby nie było co tutaj. Byśmy tutaj zrobili taki ładny. Mamy tutaj tak ładnie. I żeby to nie było takie normalne to, to na dole zrespimy nie Wither nam to chyba zniszczy. To może smoki. Dobra. Myślicie, jak y, zrespić smoka? Taką komendą. Spa. Nie, to było To było... Zapomniałam. Chyba to było to? Sprawdźmy, co to jest. Nie, robiłam spawn pointa. Zapomniałam, jak się robi spawn point. No dobra. Możemy tutaj na dole zrobić może... Dobra, niech będzie ten lider. Um, piszemy czasz. Chwila, znajdźmy sobie. I I piasek, piasek do pięć. Sobie tu kilku zrespimy, wiecie. Żeby, wiecie, to było takie opanowane miejsce. Takie... Dobra. Okej, połóżmy czaszki. Klik. I jednej czaszki nie położyć. Nie wiem, może mieć. Klikamy, żeby było łatwiej i... Chyba co? Teraz się chyba tak robi. Chwilę, zróbmy jednego. Bo tak się chyba robi widery, nie? No, zrobiłam widera. Pięknie. Wither jest. I wybuchanie. Nie, nie zniszczymy nam jeszcze świat tego gry. Dobra. I zróbmy ostatniego, że trzy może. Będzie to jest. Chyba nie. Chcę po prostu zniszczyć te widery. Ale my chcemy dużo Wither. I te withery będą mają wszystko pięknie. Tak, wiecie, że to, to ma po prostu zombie. Teraz pewnie sobie może y, takie wszystkie bardziej niebezpieczne mopki. Topiec nie, nie. Fantoma nie. A w sumie weźmiemy fantoma sobie ładnie. Mnóstwo. Dobra, y, tutaj dużo zrespimy ich. Zrobimy sobie jeszcze dzień. Dzień ładny. Piękniusi. Dziękujemy. O nie, zapomniałam. Team set night. Dobra. Popatrzcie się. Teraz się wszystkie palą, no. Nie palcie się. Dziękuję. Tutaj jeszcze pójdzie. Wszystkie tutaj ładnie respimy. Dobra, teraz fantomy. Dobra, mnóstwo fantomów. I to teraz chyba wygląda dobrze. Chwila. Efekt. G. Y, night. Nie. Night vision. Dziękuję. A, źle zrobiłam. Ludziska. Ta wieża będzie bardzo ładna, tylko to wam mówię. Night. Night vision. Nie. Nieskończoność. To mamy taką. Mamy pokazać. Sprawdźmy. Czy mamy pokazane cyfry? Nie, nieskończoność to jest. I spójrzcie, jak to wygląda. Wchodzimy na naszą piękną wieżę. I spójrzcie. Dobrze to wygląda. Weźmiemy jeszcze sobie. Ale nie piszcie, że jakoś po prostu ten, bo ja nie biorę takie już zarażone. To, to, to po prostu o to chodzi, że proszę bardzo, to już pięknie. Sobie zarażone. Dziękuję. Zróbmy sobie na trudno. Jeszcze będą się normalnie respić. Ale to dużo. Nie patrz.
Kilka może jeszcze fantomów, bo mało jest fantomów. Nie. Szkielety może. No, dobra, szkielety. Szkielety. I szkielety sobie zrobimy. Ale tylko kilka. Dobrze, teraz to wszystko usuniemy. To jest piękne pokazanie, jak to wszystko ładnie wygląda. I ludziska, żegnam się, pa pa! Wpadajcie na inne odcinki, pa!